W tysiąc siedemset trzecim roku armada hiszpańsko-francuska zburzyła doszczętnie na wyspie New Providence osadę Nassau, a żołnierze splądrowali ruiny. Kolonię pozostawiono własnemu losowi, a Nassau stało się macierzystym portem korsarzy. Rozpoczyna się złota era piractwa na Karaibach. Początkowo piraci rabowali na zlecenie króla Wielkiej Brytanii. Sytuacja polityczna zmieniła się i Brytyjczycy przestali potrzebować korsarzy, gdy skończyła się wojna królowej Anny z Hiszpanią i Francją. Bezrobotni korsarze stali się piratami, zaczęli rabować na własny rachunek. Teraz bandera rabowanych statków nie miała już jakiegokolwiek znaczenia. Ich bazą wypadową stał się Nassau. Jednym z liderów piratów stał się Benjamin Hornigold, który stał się protektorem bohatera tego filmu Edwarda Teacha, zwanego Czarnobrodym. Teach urodził się około tysiąc sześćset siedemdziesiątego piątego roku w Bristolu, prawdopodobnie w szlacheckiej rodzinie. Umiał czytać i pisać, bo są na to dowody. W siedemnastym wieku było to rzadkość wśród pirackich braci. Doświadczenie żeglarskie zdobywał, służąc zarówno na statkach handlowych, jak okrętach wojennych. W czasie wojny o sukcesję hiszpańską znalazł się na będącej kolonią brytyjską Jamajce. Zatrudnił się jako kaper na jednym z handlowych okrętów walczących pod brytyjską banderą. Edward Teach został kapitanem w rezultacie buntu zainspirowanego przez siebie na statku, na którym służył. Karierę piracką rozpoczął około tysiąc siedemset szesnastego roku. Po zakończeniu wojny brytyjsko-francuskiej nadal napadał na statki. Jego bazą wypadową, jak i innych piratów, stała się wyspa New Providence z Nassau, gdzie zaprzyjaźnił się z Benjaminem Hornigoldem, doświadczonym piratem. Ich spółka zaowocowała zdobyciem okrętu francuskiego La Concorde, który Hornigold przekazał Czarnobrodemu. Statek został przemianowany na Zemstę Królowej Anny. Nazwa miała upamiętniać wojnę Królowej Anny, w której uczestniczył Teach.
Pod koniec tysiąc siedemset siedemnastego roku Hornigold idzie na piracką emeryturę. Przywództwo małej eskadry, która składała się z dwóch okrętów, przejmuje Czarnobrody. Na wyspie Provident wybucha epidemia. Piraci muszą zdobyć medykamenta, by ocalić mieszkańców wyspy. Jednym ze sposobów jest blokada portu Charleston w południowej Karolinie w maju tysiąc siedemset osiemnastego roku. Miasto wykupuje się kosztownościami i lekami. To szczytowy moment pirackiej kariery Czarnobrodego. Ogólnie mówi się, że Czarnobrody złupił około pięćdziesięciu statków. Po udanych napadach pirat musiał jednak przez pewien czas ukrywać się przed wymiarem sprawiedliwości. Planował emeryturę. Nie mógł jednak długo wysiedzieć w jednym miejscu. Czarnobrody powrócił do pirackiego fachu. W listopadzie tysiąc siedemset osiemnastego roku gubernator Virginii Aleksander Spotswood wyznaczył nagrodę za jego głowę w wysokości stu funtów. Czarnobrody nie lubił się ukrywać, więc wiedziano, że jest w okolicy zatoki Okra Key u wybrzeży Kalifornii Północnej. Brytyjska korona wysłała w poszukiwaniu pirata dwa slupy z sześćdziesięcioma ludźmi załogi pod dowództwem porucznika Roberta Maynarda. Aleksander Spotswood, gubernator Virginii, nie miał prawa do tej tajnej akcji na terenie Karoliny Północnej. Mimo to brytyjskie slupy ruszyły. dwudziestego drugiego listopada tysiąc siedemset osiemnastego roku na okręcie Czarnobrodego trwała właśnie piracka impreza. Teachowi towarzyszyło tylko dziewiętnastu ludzi. Maynard dążył do abordażu, ale piraci zorientowali się, że dwa okręty brytyjskie podchodzą do abordażu. Padła salwa, unieruchomiła jeden okręt brytyjski. Maynard po przyjęciu pierwszej salwy kazał schować się załodze pod pokład. Czarnobrody ruszył do abordażu z myślą dobicia załogi. Wpadł w pułapkę. Na pokładzie Czarnobrody starł się z Maynardem.
Tak zginął Edward Teach. Na jego ciele doliczono się pięciu ran postrzałowych i dwudziestu od broni białej. Jego głowa zawisła na maszcie, a ciało wylądowało w oceanie jako karma dla ryb. Legenda. Każdy pirat chciał wyglądać strasznie. Chodziło tu o przewagę psychologiczną w trakcie starcia. Czarnobrody wiedział, co to znaczy dobry wizerunek. Psychologii walki stosował kilka sztuczek. Podobno ruszał do walki z zapalonymi lątami w kapeluszu. Wplatał też czerwone wstążki w brodę. Sama czarna broda dodawała także diabelskiego wyglądu. Współczesne media zrobiły z Czarnobrodego bohatera, lecz nie był on krwiożerczą bestią ani mordercą. Nie mordował załóg zdobytych okrętów. Z sześcioma nabitymi pistoletami na piersiach, z długą czarną brodą na pewno wrył się w pamięć współczesnych mu mieszkańców Karaibów. Edward Teach dzięki literaturze i kinematografii przeszedł do historii kultury masowej jako pierwowzór pirata. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku odkryto wrak okrętu Zemsta Królowej Anny. Na jego pokładzie nie odkryto skarbów pirackich, a legenda Czarnobrodego będzie dalej pobudzała wyobraźnię kolejnych pokoleń.